Miernik L P siedemdziesiąt pięć szesnaście, ustawianie funkcji stałej tary. Platforma bądź cztery łapy lub trzy łapy muszą być puste. Nie może być w niej paszy albo mleka na, w silosie, to znaczy się w środku. Wchodzimy w ustawienia, czyli pierwszym i ostatnim przyciskiem naciskamy. Razem puszczamy, wyskakuje nam C zero jeden. Strzałeczką dojeżdżamy do C zero pięć, naciskamy set, naciskamy strzałeczkę do góry, żeby ustawić C pięć na jeden, dajemy set, żeby potwierdzić, czekamy dziesięć sekund, aż wyzeruje nam platformę lub, y, silos, a raczej w tym przypadku też cztery łapy. Naciskamy set, żeby potwierdzić zero, naciskamy raz tylko czerwony przycisk i mamy już ustawioną funkcję stałej tary. I teraz możemy wyłączyć. Nie robimy tego wcześniej, w momencie, kiedy jesteśmy w ustawieniach, bo nie zostaną zapisane. To tyle.